Minęła godzina 16, to jest Akademickie Radio Luz, słuchacie audycji 12 Cylindrów, ja nazywam się Bartosz Broński, a przed wami godzina podsumowania sezonu Formuły 1 2010 z gościnnym udziałem Mikołaja Sokoła. Niestety Mikołaj Sokół nie mógł być dzisiaj u nas tutaj w studiu na żywo, dlatego przeprowadziłem z nim wywiad wcześniej telefoniczny i teraz zachęcam was do słuchania podsumowania sezonu z udziałem Mikołaja Sokoła. Także bądźcie z nami przez całą najbliższą godzinę. Sezon 2010 to chyba najbardziej emocjonujący sezon Formuły 1 w ostatnich latach.
Nie ulega wątpliwości, że sezon 2010 był jednym z najlepszych sezonów chyba w całej historii Formuły 1. Nigdy jeszcze nie było takiego przypadku, żeby do ostatniego wyścigu sezonu realne szanse na mistrzowski tytuł miało aż 4 kierowców, tak więc to potwierdza, że walka była bardzo zacięta. Mieliśmy 5 kierowców, którzy wygrywali wyścigi, 6 kierowców, którzy prowadzili na którymś etapie sezonu w punktacji generalnej Mistrzostw Świata, także walka była naprawdę bardzo zacięta i myślę, że kibice z całego świata z dużym zainteresowaniem przez cały rok śledzili walkę na torach Grand Prix.
Były obawy, że tankowanie spowoduje spadek widowiskowości w obecnym sezonie Formuły 1, jednak specjalnie brak tankowania nie wpłynął na atrakcyjność sezonu chyba.
Zakaz tankowania na pewno sprawił, że odeszło trochę strategii, jeżeli chodzi o przygotowanie kierowców do wyścigu. Wiadomo, że obciążenie paliwem, liczba zjazdów na tankowanie do alei serwisowej była zawsze bardzo ważnym czynnikiem strategicznym, jeżeli chodzi o walkę w niedzielne popołudnie. Tymczasem okazało się, mimo tego, że pierwszy wyścig w Bahrajnie faktycznie nieco przypominał procesję, mało tam było akcji, mało wyprzedzania, ale jednak ogólnie na przestrzeni pozostałych wyścigów okazało się, że jednak faktycznie zacięta walka jest możliwa w tym roku. No oczywiście trochę tutaj poprawiła całą sytuację pogoda, było kilka deszczowych wyścigów ze zmienną aurą, no i wiadomo, że właśnie w takiej sytuacji zawsze dochodzi do pewnych nieprzewidzianych rozstrzygnięć i faworyci nie zawsze wygrywają w takiej sytuacji.
Pierwszy wyścig wygrało Ferrari, któremu w tym sezonie towarzyszyły duże kontrowersje. Wydawało się na koniec sezonu, że Fernando Alonso ma tytuł w kieszeni. No jednak odniosłem takie wrażenie, że gdyby w Scuderią rządził Jean Todt i Ross Brawn, to taka sytuacja jak w Abu Zabi nie miałaby miejsca i Fernando Alonso miałby tytuł w kieszeni, byłby trzykrotnym mistrzem świata.
Ten ostatni wyścig zdecydowanie nie ułożył się po myśli Ferrari i Fernando Alonso. Hiszpan był liderem w klasyfikacji Mistrzostw Świata, więc miał teoretycznie największe szanse na to, żeby zapewnić sobie prymat w klasyfikacji sezonu właśnie podczas ostatnich zawodów w Abu Zabi. Tak się nie stało. Dosyć efektowna i kosztowna wpadka taktyczna. Można pomyśleć, że właśnie za czasów, kiedy Scuderia była rządzona przez Jeana Todta, pracował tam Ross Brawn, kilku innych wspaniałych ludzi, którzy zęby zjedli na wyścigach samochodowych, to być może nie doszłoby do takiej sytuacji. Ale pamiętajmy też o tym, że na przestrzeni całego sezonu tak naprawdę to Red Bull dysponował zdecydowanie najlepszym, najszybszym samochodem, czego potwierdzeniem są chociażby wyniki sesji kwalifikacyjnych. Sebastian Vettel, mistrz świata, aż 10 razy zdobywał pole position, a tymczasem wygrał tylko 5 wyścigów, tyle samo co Fernando Alonso, który w czasówkach wypadał zdecydowanie gorzej za sprawą po prostu tego, że tempo samochodu, tempo Ferrari nie było tak dobre na pojedynczym okrążeniu. W przypadku Red Bulla no, można by było mówić o ogromnym rozczarowaniu, gdyby kierowca tej ekipy nie zdobył tytułu mistrzowskiego w klasyfikacji kierowców, bo no, tak jak powiedziałem, mieli zdecydowanie najszybszy samochód praktycznie na każdym rodzaju toru i wielu ekspertów, także samych kierowców Formuły 1, dziwiło się, że ta walka o mistrzowski tytuł trwała tak naprawdę do samego końca, bo przytoczę tutaj może słowa Roberta Kubicy, który powiedział, że gdyby przyznawać punkty na podstawie wyników sesji kwalifikacyjnych, to ekipa Red Bulla miałaby już oba tytuły rozstrzygnięte na swoją korzyść we wrześniu, a więc na grubo przed końcem sezonu. Tymczasem tak się nie stało za sprawą kilku czynników, przede wszystkim błędów samych kierowców, ale także niedoskonałości technicznej samochodu, który no, potrafi się czasami po prostu zepsuć.
Ferrari to najbardziej kontrowersyjny zespół tego sezonu za sprawą poleceń zespołowych. Jednak odniosłem takie wrażenie, że Red Bull, mówiąc trochę w cudzysłowie, zastosował Team Orders, stawiając na Vettela, mimo że na początku nie było tego aż tak widać.
No, prawda wygląda tak, że polecenia zespołowe jako takie, mimo tego, że są oficjalnie zakazane przez władze sportu, tak naprawdę cały czas istnieją i większość zespołów, przynajmniej te zespoły, które o coś walczą, stosuje takie rozwiązania. Tylko jest właśnie pytanie, czy robimy to w sposób ukryty, w białych rękawiczkach, czy w sposób jawny i otwarty, tak jak zrobiło to Ferrari w wyścigu o Grand Prix Niemiec. Moim zdaniem osobiście lepsza opcja jest taka, jaką zastosowało właśnie Ferrari. Przynajmniej wszyscy wiedzą, o co chodzi, co się dzieje, a nie mamy do czynienia z sytuacjami, kiedy zupełnie przypadkiem jeden kierowca na przykład traci tempo po zmianie opon, bo ciśnienie w ogumieniu nie jest takie, jak powinno. Chodziło tylko po prostu o to, żeby go na przykład spowolnić. Ewentualnie jakieś tam nie do końca przypadkowe zagrania w czasie operacji zmiany kół, czy też tankowania w poprzednich sezonach, takie rzeczy się zdarzały i o tym się otwarcie nie mówi. Natomiast no, nie ulega wątpliwości, że jest to sport zespołowy.
I ekipy zawsze stawiają po prostu swoje dobro przede wszystkim i starają się w jakiś sposób zapewnić sobie takie rozwiązanie, na jakim im zależy. No i teraz mamy sytuację, w której Ferrari w zupełnie usprawiedliwiony sposób stawia na Fernando Alonso, który w tej fazie sezonu jest zdecydowanie wyżej w klasyfikacji mistrzowskiej niż jego zespołowy partner Felipe Massa, który już praktycznie nie miał szans na to, żeby włączyć się do walki o mistrzowski tytuł. A z drugiej strony mamy sytuację w Red Bullu, kiedy obaj kierowcy przez cały sezon liczą się w walce o mistrzostwo i dochodzi na przykład do sytuacji jak w wyścigu na torze Silverstone, kiedy jest jedna nowa część do samochodu zapewniająca lepsze osiągi, konkretnie przednie skrzydło, i tę część dostaje Sebastian Vettel, chociaż w klasyfikacji mistrzowskiej jest za swoim kolegą z zespołu, czyli Markiem Webberem.
Mam wrażenie, że mamy do czynienia z podobną sytuacją, jaka miała miejsce w latach 90., kiedy to zaczęła się era Schumachera. Czy ten sezon wygrana Mistrzostw Świata przez Vettela pokazuje, że rozpoczęła się era Vettela? Bo odniosłem też takie wrażenie, że Mark Webber podzielił los Felipe Massy i nie dostanie już kolejnej szansy o walkę o Mistrzostwo Świata.
Formuła 1 jest dosyć nieprzewidywalnym sportem i wiele się tutaj bardzo <clears throat> może zdarzyć. Jeżeli chodzi o Marka Webbera, to jest kierowca, który przez już swoją dosyć długą karierę w Formule 1 dał się poznać jako taki solidny zawodnik środka stawki, zdolny do tego oczywiście, żeby wygrywać wyścigi, jeździć w czołówce, ale pod warunkiem, że ma odpowiedni samochód, odpowiedni sprzęt. To samo można by powiedzieć o mistrzu świata z zeszłego roku. Jenson Button jeździł przez szereg lat od sezonu 2000 w Formule 1 i jakoś tak nie błyszczał, dopóki nie dostał sprzętu, który pozwala mu na walkę o mistrzowski tytuł. Potrafi to wykorzystać bardzo dobrze, chwała mu za to, ale nie jest to kierowca kalibru Lewisa Hamiltona, Fernando Alonso czy też Kimiego Raikkonena, który niedawno zakończył karierę w Formule 1. Jeżeli chodzi natomiast o samego Vettela, no cóż, jest to młody kierowca, popełnia jeszcze sporo błędów, nie jest kompletnym zawodnikiem. No i myślę, że fakt, iż dysponując zdecydowanie najszybszym samochodem, walczył do samego końca o ten mistrzowski tytuł, wyrwał go praktycznie w ostatnim wyścigu z gardła Fernando Alonso, no i także Webbera, z którym jeździ w jednym zespole. No świadczy o tym, że no raczej talentem na miarę Schumachera z jego najlepszych lat w tej chwili nie jest. To czy będzie, okaże się w kolejnych latach. Prawdą jest to, że miał po prostu najlepszy sprzęt w tym sezonie. To, że zdobył tytuł mistrzowski, no powinno jakby być stuprocentowo pewne. Wisiało to cały czas na włosku. I warto jeszcze podkreślić, iż Vettel nigdy wcześniej nie znajdował się na prowadzeniu w klasyfikacji Mistrzostw Świata. Nawet w tym sezonie prowadzenie objął dopiero po ostatnim decydującym wyścigu. Tak więc nie jest tak, że potrafi do końca wykorzystać przewagę sprzętową, którą bez wątpienia miał. No i to świadczy o tym, że moim zdaniem jeszcze jest za wcześnie na to, aby okrzyknąć go następcą Michaela Schumachera.
Red Bull wszedł do F1 w 2005 roku, wykupując pod koniec sezonu 2004 zespół Jaguara. Skąd bierze się sukces tego zespołu w tak krótkim czasie? Bo mieliśmy Toyotę, która miała potężny budżet, mieliśmy Hondę, która miała potężny budżet, a po drugiej stronie mamy Force India, które porównywalnie, jeśli chodzi o ilość sezonów startujących w Formule 1 do Red Bulla, no nie odnosi takich sukcesów i skąd się bierze sukces tego Red Bulla? Czy to wszystko zasługa Adriana Neweya, który zaprojektował bolid?
Red Bull przede wszystkim też ma dosyć dużo środków finansowych na prowadzenie swoich startów w Formule 1. W przeciwieństwie do takich ekip jak właśnie Toyota czy też Honda. Bardzo mądrze w ostatnich latach podszedł do kwestii rozwoju ekipy. Nie było tam jakichś corocznych zmian na stanowisku na przykład dyrektora technicznego czy też projektanta samochodu. Takie sytuacje były w tych dwóch japońskich ekipach po prostu po sezonie niepowodzeń. Zamiast wykorzystywać błędy i doświadczenie i próbować kontynuować współpracę z już ustalonym składem technicznym, tam co roku były duże zmiany i dlatego przez brak ciągłości po prostu nie byli w stanie wykorzystać swojego potencjału. Tutaj w Red Bullu mamy Adriana Neweya, który projektował już mistrzowskie samochody dla Williamsa i dla McLarena, tak więc doskonale wie, co w trawie piszczy, świetnie umie wykorzystywać wszelkiego rodzaju niuanse w regulaminie technicznym i przynosi to po prostu odpowiednie skutki. Jest odpowiednio opłacany, ma odpowiednio duży budżet na realizowanie swoich fantazji konstrukcyjnych i przynosi to po prostu zamierzony efekt.
W tym sezonie Jenson Button przeszedł do McLarena i wielu mówiło, że robi źle, jednak ten sezon pokazał, że z Lewisem Hamiltonem uzupełniają się nawzajem. Pytanie tylko, czy będzie tak w przyszłości, czy dojdzie do sytuacji, które McLaren już zna, bo chodzi tu o konflikty między Senną a Prostem, czy samym Hamiltonem i Fernando Alonso.
No, McLaren zna już takie przypadki z przeszłości, kiedy między dwoma świetnymi kierowcami dochodziło do przeróżnego rodzaju konfliktów. W tym przypadku, no tak, przed sezonem byłem zdania faktycznie, iż Button przechodząc do McLarena popełnia spory błąd. Mierząc się z Hamiltonem, który jest niejako dzieckiem McLarena, kierowcą, który od najmłodszych lat był wspierany przez ten zespół, nawet jeszcze zanim zaczął jeździć w Formule 1. No i po części to się w sumie potwierdziło. Button owszem wygrał dwa wyścigi na początku sezonu w dosyć szczęśliwych okolicznościach. Dał się poznać jako kierowca solidny, szybko jeżdżący, ale jednak pod względem czystego tempa, czystej szybkości na torze ustępuje Lewisowi Hamiltonowi. Świadczą o tym chociażby wyniki z kwalifikacji. Button bardzo rzadko kwalifikował się w pierwszej trójce. Hamiltonowi to się przytrafiało na pewnych etapach sezonu dosyć regularnie. No i widać też było po tempie wyścigowym, że nie zawsze Button po prostu jest w stanie dorównać Hamiltonowi. Tak więc zresztą te pierwsze wygrane, te dwa zwycięstwa na początku sezonu w zmiennych warunkach pogodowych, dzięki szczęśliwemu doborowi opon, oglądając te wyścigi można było dojść do wniosku, że McLaren po prostu sprawdza, czy jest już odpowiedni moment na zmianę opon, na przystosowanie do jazdy po innym rodzaju nawierzchni. I robił to właśnie w przypadku Buttona, wiedząc, że Hamilton ma za dużo do stracenia, jadąc bardziej z przodu.
Natomiast w tym przypadku było to po prostu szczęśliwe strzały w dziesiątkę. Button zmieniał te opony, okazało się, że to idealny wybór, pozwalając mu nawet na wygranie wyścigu. Ale no tak przy zdrowych zmysłach, patrząc na suche dane na stan toru, nikt by się nie zdecydował na taki ruch. Tak więc wyglądało to trochę jak granie z króliczkiem doświadczalnym, które przyniosło mocno niespodziewane efekty. A w drugiej połowie sezonu było widać, że Button po prostu nie jest w stanie wytrzymać tempa Hamiltona, tempa Alonso, Webbera czy też Vettela i jako pierwszy odpadł z walki o mistrzostwo, chociaż jeszcze parę wyścigów przed końcem zachował matematyczną szansę na triumf.
Teraz to chyba co najbardziej interesuje naszych słuchaczy, czyli zespół Renault i Robert Kubica. No R30 to jednak nie najlepszy bolid ze stawki, a Robert Kubica wyciągnął z niego maksimum, osiągając ósmy rezultat na koniec sezonu. I pytanie, czy Renault jest w stanie dać Robertowi samochód, w którym w przyszłym sezonie będzie wygrywał.
No, jeśli chodzi o sezon 2010, to moim zdaniem Robert wyciągnął tyle, ile się dało z samochodu, z jego potencjału. Pamiętajmy, że zeszły rok nie był zbyt udany dla tej ekipy. W ostatnim wyścigu sezonu właśnie w Abu Zabi Fernando Alonso, jeżdżący właśnie jeszcze wówczas w ekipie Renault, nie był w stanie przejść nawet przez pierwszą fazę kwalifikacji, także widać, że auto było wolne. Wiadomo, że każda przyszłoroczna konstrukcja jest w jakiś sposób ewolucją auta z poprzedniego sezonu. Tak więc na początku roku chyba mało kto się spodziewał, że Robert będzie w stanie walczyć w czołówce, będzie w stanie od czasu do czasu przyjeżdżać na podium i pokona jednego z kierowców Mercedesa w walce w Mistrzostwach Świata Kierowców. Zresztą przyznaje to sam zespół, że byli zaskoczeni tym, ile są w stanie wyciągnąć z tego auta na początku roku. Później oczywiście troszkę zabrakło funduszy na rozwój samochodu. Był kanał F, który bardzo dobrze zaczął się spisywać już od pierwszego wyścigu. To także pomogło Robertowi zajmować wyższe pozycje w kończących sezon wyścigach, no ale ostatecznie patrząc na pozycję kolegi z zespołu, co prawda debiutanta, ale mimo wszystko zawodnika, który zdobył tytuł wicemistrza w serii GP2, można się było spodziewać po nim czegoś więcej i chyba te wyniki osiągane przez Pietrowa w pewien sposób pokazują prawdziwy potencjał samochodu Renault gdzieś tam w połowie stawki, a to, że udało się wyciągnąć coś więcej, to jest zasługa tylko i wyłącznie Roberta. Natomiast jeśli chodzi o to, co będzie w przyszłości, no tak naprawdę praca się toczy teraz w fabryce w tunelu aerodynamicznym Renault. Zobaczymy, czy będą w stanie zbudować samochód, który będzie lepszy, pozwoli na nawiązanie walki z zespołami ze ścisłej czołówki. To jest Formuła 1, tu się wszystko może bardzo szybko zmienić. Zresztą pokazuje przykład ekipy Brauna, która w zeszłym roku zdobyła obydwa mistrzowskie tytuły z Buttonem i z Rubensem Barrichello, a w tym sezonie już jako fabryczny zespół Mercedesa nie była w stanie powtórzyć tych sukcesów. Nie wygrali ani jednego wyścigu. Nico Rosberg sporadycznie stawał na podium, Schumacher nigdy na podium wyścigu nie ukończył. No i widać po prostu, że w tym sporcie wszystko może się szybko zmienić.